Witam serdecznie, jestem ezoja i przychodzę do Was z energią na siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, początek weekendu przed nami, podgląd na karty. Dzisiaj surprise, przychodzę z wyrocznią Kroniki Aka-, Akaszy, nowa talia, która do mnie przy-, przybyła, <laughs> dla, od jednej z Was, za co dziękuję serdecznie. Będzie wylosowane jedna, e, trzy karty dam, oczyściłam je, wytasowałam, nie znam ich jeszcze do końca, więc no zobaczymy, co pokażą. Wybierz jedną z trzech dzisiaj. Raz, dwa i trzy. Która do Ciebie przemawia? Jeżeli potrzebujesz większej, dłuższej chwili, zatrzymaj teraz ten filmik. Czy wybierzesz numer jeden, dwa lub trzy? Która karta Ciebie przyciąga? Wybierz właśnie teraz. I jeżeli jest to karta numer jeden, e, karta przesłania na siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wybaczanie. Wybaczanie pozwala Ci być w teraz oraz doświadczyć pokoju i radości. Wybaczaj w ten piątkowy czas, pozwoli tu, y, pozwala Ci to być w teraz oraz doświadczać pokoju i radości. Fajny przekaz energii na piątek, karta wybaczania, więc wybaczaj. Jeżeli wybrałeś kartę, wybrałaś kartę numer dwa, nigdy nie jesteś sam. Zaufaj połączeniu z Twoimi duchowymi przewodnikami i z jedną prawdziwą miłością. Nigdy nie jesteś sam. Pamiętaj o tym przy piątkowym dniu. Nigdy nie jesteś sam. Jeżeli natomiast wybrałeś, wybrałeś kartę numer trzy, wewnętrzne dziecko. Daj Twemu wewnętrznemu dziecku więcej miłości i uwagi i znajdź więcej radości w codziennym życiu. Trzy karty, trzy przesłania, każdy coś dla siebie niech z tego wyciągnie. Piątek może być pięknym dniem. Wybaczaj, pamiętaj, że nie jesteś sam i pamiętaj, że w tobie też jest wewnętrzne dziecko. Daj dużo miłości i uwagi swojemu wnętrzu, a będzie pozytywnie. Wszystkiego dobrego, a my widzimy się w piątek o godzinie dwudziestej. Pozdrawiam, ezoja, pa pa.